Nazywam się Daria Pacańska i zapraszam na cykl programów o przygotowaniach do jednego z najważniejszych dni w życiu, czyli do dnia ślubu. Dowiecie się, jak przebrnąć przez wszystkie sprawy organizacyjne, a także co jest modne i jak stworzyć wyjątkowy klimat. W pierwszym odcinku programu Ślub od podszewki zabieram Was do salonu sukien ślubnych. Dowiecie się, jak przygotować się do odwiedzenia salonu, jaki jest koszt wymarzonej kreacji oraz co jest aktualnie w modzie. Na te wszystkie pytania odpowiem wspólnie z naszym ekspertem. Zapraszam. Paulina, ten odcinek musimy zacząć od tego, co jest modne w tym roku, jeśli chodzi o suknie ślubne. Wybrałyście trzy modele, które faktycznie są przepiękne, ale dlaczego akurat te modele są w tym roku takie istotne dla panien młodych?
Myślę, że wybrałyśmy akurat te trzy modele, żeby pokazać właśnie połączenie tych trendów, które teraz panują. Oczywiście wszystko zależy od upodobań panien młodych, natomiast w tych sukniach mamy zarówno połączenie stylu boho, jak i pięknie zdobionej góry, góry glamour. Natomiast są też e, oczywiście dalej w modzie suknie takie, które są bardzo klasyczne, tak jak ta druga, która ma taki gładki muślinowy dół, ale też ma połączenie e, takiego stylu lekko właśnie glamour, czyli bardzo dobrze, mocno zdobiona koronka trzy D, która też jest również e, teraz właśnie w trendach i wiele panien młodych stawia na takie opcje.
No właśnie, powiedziałaś o trendzie boho. Ja mam wrażenie, że to jest taki teraz bardzo popularny trend, prawda? A tutaj jeszcze dodatkowo doszło łączenie tych trendów. To jest piękne, że można połączyć, być trochę glamour i, i trochę właśnie boho.
Jak najbardziej właśnie wiele panien młodych myślę, że nie wie na, do końca na co się zdecydować. Mhm. Chciałaby mieć wszystko w jednym i takie propozycje pozwalają na to, aby mieć troszeczkę tego boho, ale też również poczuć się trochę jak księżniczka, błyszczeć i po prostu czuć się najpiękniej na sali.
Mhm. Jak wygląda takie dopasowywanie do upodobań panien młodych? Czy jest możliwe odrobinę, żeby pozmieniać te suknie? Jak to wygląda właśnie z Waszej perspektywy? Czy jest taka możliwość, żeby tutaj troszeczkę koroneczki innej dodać, zmienić, dołożyć?
Jak najbardziej. Jeżeli panna młoda przyjdzie do salonu i na przykład spodoba jej się konkretnie ten model, ale załóżmy marzy jej się tutaj taki mały rękawek, nie ma z tym to najmniejszego problemu. Mhm. Oczywiście są takie modyfikacje, które jesteśmy jak najbardziej w stanie zrobić. Nie ma dla nas takiego problemu, tylko trzeba wszystko powiedzieć, przymierzyć. Mhm. Najważniejsze jest to, żeby pani młoda po prostu określiła to, czego ona szuka, czego ona potrzebuje i jeżeli ona określi swoje jakby tutaj upodobania, to jak najbardziej nie ma problemu, żeby to zrealizować.
Ważne, żeby rozmawiać, ale też zauważyłam, że kolory to nie są takie standardowe biele, prawda? To nie wiem, odchodzi się od tego, jak to wygląda.
To nie jest tak, że się odchodzi, natomiast właśnie przekonujemy Panie Młode, żeby zmierzyć i dobrać idealny kolor dla własnej karnacji.
Mhm. Mhm.
Ponieważ tych kolorów jest naprawdę wiele, tak jak tutaj widzimy, są kolory cappuccino, kolor ivory, jest też również w modzie taki lekki róż. Także wszystko zależy od tego, jaką karnację ma Pani Młoda, warto zmierzyć każdy rodzaj sukni.
Muszę zapytać też o jakość, bo te kreacje są bardzo mocno zdobione. To jest tak, że one są ręcznie wykonywane?
Jak najbardziej. Tutaj patrząc na tę suknię możemy zobaczyć wiele zdobień. Żadne z tych zdobień nie jest klejone, wszystko to jest ręczna praca, ręczna robota, także jak najbardziej żadna, że pani młoda nie musi się obawiać o to, że coś tutaj odpadnie, że nie wiem, jakiś klej będzie uczulający, wszystko jest najwyższej jakości.
Ja się zastanawiam, jak dużo wcześniej musi przyjść panna młoda do salonu, żeby faktycznie tego najważniejszego dnia czuć się najlepiej i żeby to wszystko było w pełni dopracowane. Jak długi jest ten proces przygotowywania sukni do wydania jej?
Oczywiście im wcześniej, tym lepiej. Gdy tylko pani młoda dowie się już o terminie, to najlepiej byłoby przyjść do salonu, zacząć mierzyć te suknie.
Mhm.
U nas taka szycie sukni trwa około ośmiu miesięcy, ale oczywiście też stawiamy czoła tutaj na zadania specjalne, jeżeli jest taka tutaj potrzeba, żeby uszyć tą suknię w pięć miesięcy czy w cztery miesiące, jak najbardziej jesteśmy w stanie troszeczkę przyspieszyć ten termin realizacji.
Mhm. Czy można w kilku słowach określić, jaka jest teraz moda? Można to tak jasno sprecyzować, jakie suknie w danym sezonie należy wybierać?
Myślę, że tak naprawdę nie jest to takie jednoznaczne, dlatego że bardzo dużo zależy od tego, jaki klimat mamy na weselu, czy jest to styl rustykalny. Niektóre panie na przykład chcą być taką księżniczką typową i ten styl jest taki bardzo glamour, dlatego ciężko jest określić tak naprawdę, co jest stricte w trendzie.
Mhm.
Jest też wiele panien młodych, które cały czas stawia na klasykę.
To jest tak, że panie pytacie o jakieś um, szczegóły związane ze ślubem?
Staramy się zapytać o jak najwięcej szczegółów, tak żeby dopasować tą suknię idealnie do potrzeb klientki. No i oczywiście są przymiarki, także wtedy już ta suknia jest pod indywidualne rozmiary dopasowywana.
Powiedziałyśmy o przepięknych sukniach ślubnych, ale ja zauważyłam, że są również szlafroki. No i właśnie, z czym w ogóle zakładać i na kiedy ten szlafrok jest?
Jak najbardziej jest to bardzo fajna opcja do zdjęć, na przykład przygotowując się do tego naszego wyjątkowego dnia. Taki szlafroczek możemy ubrać podczas przygotowań do wesela, podczas makijażu, robienia włosów. Wtedy na przykład wypić sobie lampkę prosecco i zrobić piękne zdjęcia.
Mhm. I po weselu też można założyć taki szlafrok.
Oczywiście jak najbardziej wskazane.
Mhm. No właśnie, na co y, zakładamy te szlafroki? Na bieliznę.
Można na bieliznę, ale na przykład taką mamy też fajną propozycję, jaką jest gładkie body, które można dokupić do takiego szlafroczka i na, tako, na takie body właśnie go założyć. Trzeba zwrócić uwagę na to, że są bardzo precyzyjnie wykonane.
Mhm.
Mamy szlafroki z koronek, mamy szlafroki również z jedwabiu.
Mhm. Przepiękne perełki. Ten jest śliczny. No i ten, ten jest moim faworytem. <laughs>
Czyli taka koronka trzy D.
Tak, przepiękny. Dobrze, i jeszcze nie zapytałam o welon. Czy to jest tak, że dzisiaj wszystkie panny młode chcą mieć welon? Bo kiedyś to był taki nieodłączny atrybut właśnie panny młodej, a jak jest teraz?
W dzisiejszych czasach mamy wiele zamienników. Trzeba zwrócić uwagę na to, jaki styl jest tego wesela, ponieważ wiele panien młodych stawia właśnie na styl taki boho, rustykalny i wtedy jak najbardziej wianek fajnie będzie wyglądał do naszej sukni.
Mhm.
Natomiast wciąż wiele panien młodych stawia na welony.
Mhm. I są to długie, krótkie.